Cześć wszystkim, tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego Cel. Witam Was serdecznie w serii krótkich lekcji pod tytułem Słówko do egzaminu ósmoklasisty. Chodźcie teraz ze mną do mojego komputera i zobaczcie, czego się dzisiaj nauczymy.
Dzisiaj słówkiem do egzaminu ósmoklasisty będzie pomimo, że. Więc właściwie po polsku to jest takie całe wyrażenie. Pomimo, że. Popatrzmy sobie na sytuację. Mamy tutaj takiego chłopaka, który jest bardzo pracowity, tak? I pomimo, że jest zmęczony, to on dalej chce się uczyć, no bo to jest taki, taki typ, który się nigdy nie poddaje. <laughs> Więc popatrzcie, co on tutaj mówi. No właśnie tutaj brakuje pomimo, że I'm tired, I'll keep studying, I never give up. Czyli właśnie pomimo, że jestem zmęczony, będę się dalej uczyć, ja się nigdy nie poddaję. Ok, jak myślicie, jakiego słówka tu brakuje? Widzicie, że jest tylko jedna luka, czyli po polsku to jest tylko jedno, znaczy po angielsku to jest tylko jedno słówko, po polsku mamy dwa, tak? Pomimo, że, a po angielsku jedno. Zatrzymajcie sobie nagranie, jeśli chcecie, jak będziecie gotowi i będziecie już wiedzieć, to wróćcie do mnie. Ok, sprawdźmy sobie. Brakowało słówka although. Ciężko się to wymawia. Tutaj mamy literki ty, chy, tak? Czyli musicie dać język między zęby i jest to ta dźwięczna wersja, tak jak przy the, albo na przykład oni, they. Um, I powtórzcie teraz za mną. Although. Although. <laughs> Okej, dobrze. Powtórzmy sobie teraz tutaj całe wyrażenie, znaczy całe zdanie. Although I'm tired, I'll keep studying. I never give up. Mhm. Ok. Na co warto jeszcze sobie tutaj zwrócić uwagę? Popatrzcie, tutaj jest jeszcze takie wyrażenie keep studying, albo jeśli byśmy chcieli powiedzieć taką mm, ogólną y, formę tego wyrażenia, to jest keep doing something, czyli nie przestawać czegoś robić albo nadal coś robić. Okay, właśnie takie fajne wyrażenie, które możecie sobie zapamiętać. I jak zauważyliście, jeśli mamy tutaj właśnie keep doing something, tutaj jest ing, tak? Możecie wymyślić jakieś swoje wyrażenie właśnie z tym keep um, i napisać w komentarzu. Ja sprawdzę, czy dobrze go użyliście. Ok? Tutaj mamy znowu phrasal verb give up, tak? Czyli samo słówko give to jest dawać, a jak użyjemy go z up, to znaczy nie poddawać się.
Ok. Tutaj możecie mieć problem też z wymową, właśnie dlatego zachęcam Was, żebyście parę razy sobie to powtórzyli. Możecie też sobie włączyć jakiś słownik i tam za tym głośniczkiem naciskać na głośniczek i powtarzać sobie to słówko although. Dobrze, to już wszystko tutaj w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i jeśli chcecie razem ze mną mm, przygotować się dobrze do egzaminu ósmoklasisty, zapraszam Was na mój kurs E osiem A na sto procent. Wszystkie informacje, jeśli chodzi o ten kurs, znajdziecie pod linkiem, który jest w opisie pod tym filmem. Dziękuję już Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!